Dziesiątka pucharów i czwartek, dwudziesty siódmy dzień listopada. To jest tak, że wydaje mi się, że przede wszystkim powinni Państwo pamiętać o tym, skąd Państwo pochodzą. Ja wiem, że to jest jeszcze czwartek, że do weekendu jest dosyć długo, ale na przykład dzisiaj dobrze byłoby zaplanować sobie jakieś rodzinne wyjazdy, jakieś rodzinne spotkania. To jest karta, która namawia do tego, aby się wcześniej przygotować do no, czegoś takiego jak rodzinny meeting. Tak? To jest bardzo mocna, mocna, mocne przesłanie. Widać u niektórych z Państwa konieczność takiego spotkania jest dosyć nieodzowna, ale i również to jest karta, która mówi o tym, że no, tak bym powiedziała, w jedności siła. Należy pamiętać, że jeżeli Państwo mają jakieś problemy, bo w końcu wszyscy je mamy, prawda? Codziennie coś się wydarza, to proszę pamiętać o tym, że rodzina, jeżeli Państwo ją mają, jest podstawą, na którą Państwo muszą liczyć. Stąd od Państwa zależy, jak Państwo sami widzą siebie na tle tejże. Proszę dbać o to, co jest wokół i dbać o to, co może być w przyszłości właśnie związane z urodzinnymi układami. Trzeba być ostrożnym. Polecamy się dobra wróżba kropka p l.